Od salon.
Tak, pani sędzio, ja teraz nagrywam. To jest osoba publiczna i nic do ukrycia nie ma. Ja teraz pani przeczy...
W tym momencie, w tym momencie po usunięciu nagrywającego Miśkiewicza z sali rozpraw oskarżony oświadczył, iż teraz on będzie nagrywał,
Bo to jest osoba publiczna i nie ma żadnego zamiatania pod dywan.
bo to jest osoba publiczna i nie ma zamiatania pod dywan.
Żadnego.
Sąd stwierdza z urzędu i zakłóca pan czynności rozprawy.
Ja nie zakłócam, to pani zakłóca, pani sędzio.
Oskarżony oświadcza, ja nie zakłócam, to pan zakłóca.
Panie Jarosławie,
Pani zakłóca, pani sędzio.
to jest pani sędzia, sąd i proszę siąść i nie nagrywać. Sąd tłumaczyłam.
Jeżeli pan nie zaprzestanie nagrywać, będę zmuszona pana usunąć z sali rozpraw.
Ale ja to puszczę do publicznej wiadomości. Do publicznej wiadomości to puszczę. Pani sędzio.
Czy pan się zastosuje do decyzji?
Niech pan siada, panie Jarosławie, bo zostanie pan.
Pani się nazywa Zofia Kucharska, tak, sędzia?
Yy, czy pan zaprzestanie nagrywać?
Nie przestanę, bo tu nie ma żadnych ustawek.
To sąd zarządził,
Ja nie chcę, żeby za plecami mi ustawiali sprawę.
zarządził usunięcie za skargi na zakłócanie czynności.
Ja, ja złapałem,
Proszę widać, że pan zakłóca.
pani sędzio, ja złapałem na gorącym uczynku wielkiego członka Trybunału Stanu, adwokata Mariusza Zakręta, jak składał ofertę korupcyjną czternastego czerwca.
Proszę wejść.
Pani sędzio, przycisk.
No. Jak składał ofertę korupcyjną czternastego czerwca sędziemu Grzegorzowi Kraszewskiemu.
Panie Marciniak, czy pan przestanie nagrywać, czy pan opuszcza salę rozpraw w związku z tym?
No. Nie, pani. Może pani robić co chce. Karać mnie, nie wiem. Bo ja jestem niewinny. Ja jestem niewinny. A się klika jakaś potworzyła.
Czas krzyczy, że jest niewinny i nie zaprzestanie nagrywania rozprawy.
No. Tak. A to, co napisane było na banerze przed Urzędem Miasta w, w Pszczynie, to była czysta prawda.
Niech pani pisze, że krzyczy i...
No. Ja nie krzyczę, ja jestem trochę głuchawy i głośniej gadam po prostu, no. Niech pani przestanie wmawiać jakieś głupoty.
Panie Jarosławie,
Pani, Iwonko, niech pani poprosi sąd salę.
niech pan wybiera, albo pan wyłącza ten telefon, bo zgodnie z procedurą pan nie może, albo pan wyjdzie na czas trwania.
Nie wyłączam. Mogę, mogę. Żyję w kraju demokratycznym i mogę.
Proszę, żeby pan Marciniak opuścił salę rozpraw i Czynności rozprawy.
No. Żyję w kraju demokratycznym i mogę.
Trzeba opuścić salę.
No. I ja walczę o to, żeby prawo dla wszystkich było jednakowe. Sędziów, prokuratorów za przestępstwa trzeba karać z wysokimi wyrokami. I polityków też. No.
Proszę opuścić salę.
Wszystkich, kurczę, urzędasów karać, żeby nie było, że łapka łapkę myje.
Na polecenie sądu proszę salę opuścić.
Dobra, ja opuszczę, bo ja przyszedłem tu do sądu jako niewinny, jako ten, który prawdę ujawniał. Niech naród wie, kurczę, jaką praworządność mamy. Co pan taki smutny, panie adwokacie? Myślał pan, że to będzie łatwa sprawa, tak? Że, że ja dam się zastraszyć. Nie dam się zastraszyć. Do pierdla będziemy wkładać sędziów przestępców.
Zwróci się pan do tej pani, ta pani, ta pani wie. Znajdzie, znajdzie ta pani, znajdzie ten pan, zaraz pójdę do pana prezesa też.